Pracowaliśmy w ogrodach przy przycinaniu krzewów, drzew i tak dalej. <clears throat> No ale mieszkaliśmy w dalszym ciągu w namiocie na dworze. Po mnie nie widać było, że ja jestem osobą bezdomną, tak? Nie chodziłam jakaś nie wiadomo zabrudzona, no nie widać, nie miałam, nie miałam tego napisane na twarzy, tak? Że nie, że nie posiadam. Też mnie tak nie oceniali z góry.
Ale tak chodząc, no to zaglądałem ludziom do okien, patrzyłem jak, jak żyją, jak, jak mieszkają. Momentami no zazdrościłem nawet, że, że mogą pójść się wykąpać, mogą zjeść, mogą się wyspać. A człowiek chodził i szukał.
Komu dzwonią, temu dzwonią. Mnie nie dzwoni żaden dzwon, bo takiemu pijakowi jakie życie, taki zgon. Tarara, bo takiemu pijakowi jakie życie, taki zgon.
Kiedyś tak pamiętam, siedzieliśmy nawet tutaj, na tym skwerku u Morosani, popijając alkohol i, i tak rozmawialiśmy na ten temat, dlaczego ludzie nam dają te pieniądze. Prawda? No, wyglądamy jak wyglądamy. Ze strachu. Wydaje mi się, że chyba z litości.
Na pomoc ze strony ludzi y, mogłam liczyć. Chociażby ciężko mi było prosić, tak? Właśnie o to chodzi, ale i też rzad, rzadko prosiłam o pomoc, ale no, jeżeli się taka sytuacja czy taka nadarzyła, no to jak najbardziej korzystałam z tego, tak?
Miałem podarte buty, nie miałem skarpet na nogach, podarte spodnie. O kurtce to mogłem tylko pomarzyć. Nakładałem na siebie stosy swetrów, bluz, czegokolwiek, po prostu, żeby, żeby było, żeby było ciepło. No było naprawdę ciężko. I, i, i no najgorsze to, to były noce. Ciężko jest się tak położyć i, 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 i normalnie zasnąć. Ileż można tak w kółko, prawda, spać na torowisku, spać po klatkach. Trzeba było po prostu uciekać z klatki o godzinie piątej, jak ludzie zaczynają schodzić do pracy, żeby nikt nie zadzwonił po straż miejską czy po policję.
Księdza do mnie nie wołajcie, niech nie stroi zbędnych szop. Tylko ty mi, przyjacielu, spirytusem głowę skrop.
Szedłem ulicą normalnie i wydawało mi się, że, że każda osoba, która mnie mijała, chce mnie zabić. No i nie wiem, coś mi tam zaświtało, nie wiem, jak to nazwać, i, i zobaczyłem ambulans. No, podszedłem, powiedziałem, o co chodzi, że jestem alkoholikiem, mam zwidy, mam delirium, żeby mi pomogli, bo, bo jak nie sobie, to komuś zrobię krzywdę. No i wylądowałem w szpitalu.
W jedną rękę kielich dajcie, w drugą rękę wino dzban. A nade mną zaśpiewajcie, umarł pijak, ale pan.
W psychiatryku uratowali mi życie.
Ktoś mi powiedział kiedyś, że ja sobie sam nie poradzę. Jako fizycznie, ja jako Janusz.
Dowiedziałam się o, o jadłodajni właśnie w noclegowni. Pojechałam ze znajomym, zobaczyłam, gdzie jest, co jak. No i tam chodziłam praktycznie codziennie. Podszedł do mnie. Tak, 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 tak. Że mogę przychodzić na warsztaty, że są w czwartki spotkania. Tak jakoś tak zżyłam z fundacją, później chodziłam na różańce, robienie różańców, później był występ w teatrze.